Witajcie kochani w kolejnym filmiku z inspiracjami i gadżetami. Przyszła pora na maj. I maj zaczniemy od zapachu. Był to dla mnie mega stresujący miesiąc, dużo rzeczy się działo, dużo rzeczy na głowie, tak więc potrzebowałam zdecydowanie odprężenia i mam świecę, która jest ze mną już bardzo, bardzo długo, ale też ją bardzo oszczędzam, dlatego że nie można już jej nigdzie dostać, więc jak już ją skończę, to będzie finito. Niemniej jednak potrzebowałam jej w tym miesiącu wybitnie i to jest Bath and Body Works Stress Relief Anti-Stress Wanilia i Verbena. Ta seria w ogóle jeszcze jest jakoś tam w sklepach Bath and Body Works dostępna, natomiast są tylko chyba te miętowo-eukaliptusowe, nie mogę się wysłowić, świece, a tej waniliowo-werbenowej nie ma. To jest mój ukochany zapach, e, uwielbiam go i tak naprawdę bardzo żałuję, że nie mogę go dostać więcej, bo mogłabym ją palić non-stop. W tym miesiącu jednak robiłam sobie właśnie takie małe przyjemności, jeżeli o nią chodzi. Jak widzicie, nie zostało mi jej tutaj już dużo, ale jak na to, że mam ją już pewnie ze cztery <laughs> lata, to i tak nieźle się trzyma. No ale tak jak mówię, oszczędzam ją mega. Bardzo żałuję, że tego zapachu nie ma. Jeżeli gdzieś e, widzielibyście podobne połączenie zapachów w jakiejkolwiek marce, jeżeli chodzi o świecę, to koniecznie dajcie mi znać, bo nic tak na mnie fantastycznie nie działa odprężająco jak właśnie ta świeca. Jeżeli chodzi o książki, to znowu mam w tym miesiącu dla Was coś nowego. To jest książka, którą was, Wam pokazywałam na Insta Stories, jak tylko ją dostałam, a także też wspominałam o niej ostatnio, że właśnie kończę ją czytać. I to jest Gra Śmiercią Jaworze tysiąc dziewięćset pięć Sławomira Horowskiego. Ja ją mam tak fantastycznie z dedykacją od autora, także coś naprawdę mega. I powiem Wam, że ostatnio, jak nie wiem, czy zauważyliście, pewnie tak, ale w większości odeszłam od obyczajówek. Teraz akurat czy czytam takiego um, troszeczkę harlekina dla y, kobiet starszych, bo czytam Danielle Steel, ale to tylko dlatego, że w domu rodziców nie znalazłam <laughs> innej książki, którą mogłabym ze sobą zabrać do pociągu, a tą już przeczytałam. Um, I to jest właśnie kryminał um, umiejscowiony no, ponad sto lat temu, o dużym podłożu historycznym, e, który tak naprawdę do końca trzyma w napięciu. Ja do końca nie wiedziałam, kto jest zabójcą. E, na książce trzeba się zdecydowanie skupić, więc e, to jest książka, którą troszeczkę trudniej się czyta przez to właśnie podłoże historyczne, bo e, tam też znajdziecie, e, pomimo że język jest E, prosty, współczesny, nie jest tak, że są jakieś nie wiadomo jakie rzeczy tam, no to mimo wszystko nie czytało mi się to tak samo szybko jak na przykład Dziewczynę z pociągu, ale to właśnie ze względu na podłoże historyczne, um, które moim zdaniem jest fantastyczne i uważam, że trzeba też sięgać po takie książki, nie tylko po e, szybkie, łatwe i przyjemne, i dlatego staram się teraz też um, czytać różne inne rzeczy. E, serdecznie Wam polecam tą pozycję, bo naprawdę jest fantastyczna. Ona ma stron około dwieście pięćdziesiąt, więc nie jest to jakaś straszna cegła, ale ma dosyć małą e, czcionkę, więc tej treści jest tutaj sporo i jestem pewna, że mm, Wy też szybko nie zgadniecie, kto jest zabójcą, więc polecam Wam serdecznie. Trochę makabryczna, ale trzyma w napięciu. Bardzo mi się podobała. Jeżeli chodzi o muzykę, to mam w tym miesiącu po prostu totalny przekrój przez wszystko, bo muzycznie w tym miesiącu dla mnie działo się tak strasznie dużo, że aż jestem w szoku. Po pierwsze, najnowsza płyta Harry'ego Stylesa. Nigdy w życiu nie przypuszczałabym, że będę Wam o tym mówić, bo Harry Styles jest, jak zapewne większość z Was wie, członkiem One Direction. One Direction jest grupą targetowaną do troszkę młodszych osób niż ja, więc nigdy jakby One Direction nie było e, moim ulubionym zespołem. Em, natomiast ta płyta bardzo mnie zaskoczyła, jest mega różnorodna, każda piosenka jest inna, e, są piosenki rockowe, są piosenki bardziej melancholijne. Na pewno zauważyliście, że jej słuchałam, bo podczas vloga tego, który nagrywałyśmy z Klau z mojej wizyty u fryzjera, um, tam e, gdzieś tam w tle właśnie Harry'ego było słychać. Um, moją ulubioną piosenką wydaje mi się, że jest e, Sweet Creatures. Um, jest taka, taka właśnie słodziutka, jest taka bardzo przyjemna, um, powolna na sobotni wieczór na przykład, albo na jakikolwiek wieczór. No uwielbiam ją po prostu do świeczki, do lampki wina, jest świetna. Um, no i są też bardziej rockowe kawałki, jak na przykład Kiwi albo Kiwi. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji przesłuchać tej płyty, to serdecznie polecam, bo to jest zupełnie coś innego niż One Direction, um, więc no mnie bardzo przypadło do gustu, jestem zachwycona i słuchałam jej bardzo, bardzo dużo. E, pojedynczą piosenką, która mi się też bardzo spodobała, którą usłyszałam taram taram w serialu Na dobre i na złe. Tak, zdarza mi się czasem oglądać Na dobre i na złe, ale to tak od przypadku do przypadku. Um, I tam ją usłyszałam po raz pierwszy i to jest Home um, Voida i Jamesa McLeana. E, przepiękna piosenka, która nawet nie spodziewałam się, że tak bez problemu ją znajdę na YouTubie i że um, dowiem się w ogóle co to, ale moje zdolności researchu są niesamowite wręcz. Dobra, żarty na bok. E, kolejna odprężająca, cudowna piosenka. W ogóle żadna z tych piosenek, o których Wam dzisiaj opowiem, nie będzie jakaś super, hiper energetyczna, e, klubowa do tańczenia albo jakoś, nie wiem, wesoła. One wszystkie są w miarę pozytywne, ale są wręcz takie sentymentalne i melancholijne.
Tak więc Home, no i e, piosenka, którą odkryłam tak naprawdę na tydzień przed końcem maja, chyba tak, coś ten deseń. Um, To jest piosenka, która należy do soundtracku drugiej części Greya i jakoś byłam na filmie, bo wiecie o tym, że byłam na filmie, um, i tam nie zwróciłam tak bardzo na nią uwagi, um, natomiast e, przypadkiem na Spotify'u gdzieś na jednej z playlist mi się zaplątała, jak ją słyszałam, totalnie odleciałam i dopiero potem um, okazało się, że jak sprawdziłam um, właśnie w Spotify'u, co to jest, to się okazało, że to jest piosenka właśnie z Greya. I mam tutaj na myśli Halsey i Not Afraid Anymore. Ja Wam zresztą wklejałam nawet e, takiego screena na Insta Stories, jak wracałam od rodziców pociągiem, że to jest teraz moja ulubiona piosenka. Jest taka bardzo klimatyczna. Oczywiście jak teraz jej słucham, to idealnie pasuje klimatem właśnie do, do Greya. E, super, mnie się bardzo podoba, może trochę pościeluwa, ale e, wieczorem albo właśnie do jazdy pociągiem, czy do jazdy jakimkolwiek środkiem komunikacji, ideolo. No i ostatnia rzecz, o której chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest film. Um, film dosyć mocny e, i film, który obejrzałam głównie ze względu na to, że gra tam Robert Więckiewicz. A Robert Więckiewicz jest jednym z moich najbardziej ulubionych polskich aktorów. Tak naprawdę mogłabym oglądać każdy film, w którym on gra, bo ma tak niesamowitą zdolność do przeistaczania się w różne postacie, że może być czarnym charakterem, może być dobry. No, oczywiście nigdy nie będzie to amant, bo umówmy się, nie ma takiej postury ani takiego wizerunku amanta, ale w dalszym ciągu po prostu wszystkie filmy, które z nim widziałam, bardzo mi się podobały. Um, I właśnie tym razem jest to film Konwój, bo o tym nie powiedziałam. To jest film z tego roku e, opowiadający o konwoju, czyli o przewożeniu em, więźnia z jednego miejsca do drugiego i to jest taki niby um, konwój o zaostrzonym rygorze, nie wiem teraz jak mam to nazwać, w każdym razie taki podwyższonego ryzyka, coś w ten deseń. Um, no i właśnie wokół całej tej trasy ta historia się toczy, dowiadujemy się o, um, o tym, kim jest ten więzień, e, dlaczego go przywożą, jakie, jaka jest relacja między nim a e, tymi policjantami, którzy go przewożą do nowego miejsca pobytu. E, No, nie będę Wam zdradzać zbyt dużo, musicie to obejrzeć. Mocny film, na pewno nie dla dzieci, nie dla osób bardzo, bardzo młodych, bo są tam takie dosyć mocne obrazy. Niemniej jednak mnie się on mega podobał i naprawdę serdecznie Wam go polecam, bo Ja uważam, że polskie kino o, mimo wszystko bardzo mocno się rozwinęło na przestrzeni ostatnich lat i jest kilka takich obrazów, które warto zobaczyć i na które warto zwrócić uwagę. Dobrze, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje inspiracje i gadżety w tym miesiącu. Dajcie znać, co wy widzieliście. Ja teraz zaczęłam, zdradzę wam, zaczęłam oglądać Szybkich i Wściekłych, wszystkie, e, wszystkie serie, wszystkie, znaczy wszystkie części, bo nigdy nie oglądałam. Tak, wiem. Tak, wiem, dobra. E, więc dajcie znać, co wy teraz oglądacie, czego słuchacie, co wam się podoba, co czytacie. E, ja chętnie o tym posłucham, zostawcie to wszystko w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę na zachętę. W opisie znajdziecie listę wszystkich rzeczy, o których tutaj mówiłam, jak zawsze, a także moje media społecznościowe, które serdecznie polecam. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to gorąco zachęcam do przyciskania przycisku i dzwoneczka, abyście mogli wiedzieć o wszystkich moich filmach e, w zasadzie natychmiast, jak tylko się pojawią. Dzisiaj dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia następnym razem, pa pa!
Seems the world's falling in. Don't know where to begin.